Dobra.
Lol.
Możemy iść, tylko może nie wszyscy naraz. Kogoś tam już widać? A nie, a ja mam coś na ekranie.
Dobra, chodźcie wszyscy, żebyśmy nie poszli tylko we dwóch czy we trzech.
Wczoraj komara zabijałem,
Ktoś został jeszcze.
Neta mi wywaliło to włączaj.
tak?
Patrzcie, buraczek, buraczek!
Jest buraczek, gonimy.
O, sorry,
Go, dawać go, buraczka!
Gdzie on jest? Gdzie?
Ale Scream, chodź
Dobra, ma przejebane, gonię go.
Dawaj go!
Idziemy.
Ogień!
Tak szybko biegnę, że aż nie ogarniam.
No.
Jest dwóch tam, chodźcie.
Muszę, bo ja
Mają baty, szmaciarze nie mają szans z nami.
Wszyscy chodźcie.
Bo Ksylaksa bicie, Ksylaks on nie ogarnia.
Burak koksa je!
Dawaj, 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 dawaj.
A co, zaatakowaliście ich?
No ja go biję już, taki healing dostaję, że...
Ale gdzie? W zamku czy za zamkiem?
Nie, przed zamkiem.
No lol.
Skończyłem ten szynek, że mi podchodzicie, ale sobie
Biję tego, pingwina cisnę.
Na pingwin się drze.
Ej, nie, ja bym to poszedł.
Dobra, pingwin, kaplica, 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 kaplica.
Ej, buraczek!
O kurwa.
Scream, uciekaj, uciekaj! <laughs> Mogę się tepać, cholera jasna, szkoda.
Zabiłem pingwina, dobrze, super.
Idziemy do nich? Chodźcie. Panowie.
Ja cisnę Brema.
Ale ja też spadam.
Ciśnij Brema, ciśnij, ciśnij Dojka, poleciał.
Ej, jest coś tutaj u mnie?
Chyba przez przypadek perłą się wyteleportowałem na zewnątrz.
Ciskaj Brema, ciskaj Brema.
Weź ty te perły dostał.
Odsuńcie się teraz.
Ojej.
Dobra, Bremu pada, Bremu pada, Bremu pada.
Pada,
Kto spadł? Kto spadł?
Gdzie wy się bijecie?
Bremu pada.
Na schodach? Na schodach? Jeden ich idzie do Denka, dobrze, no.
No, minus 600 na minus 500, tak?
Ile on ma?
Siema Bremu, padasz.
O, Bremu ze Screamem.
Ej, tu jest
O!
Dziękuję.
Tam jest.
No właśnie, chcę tam iść.
Bremu deadnął, itemy się spaliły.
Trudno, ale chociaż
No świetnie.
Pięknie się ktoś zablokował. Kto to jest?
Ja.
O, perełka.
No, perełkujcie się.
Patmage.
Już.
Gdzie się perełkujecie? Dokąd?
A dobra, wychodzicie, tak? No to dobra, też idę do was.
Patrz, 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 patrz.
Gdzie wy jesteście? Ej!
Przed zamkiem, przed zamkiem, przed zamkiem.
O lol.
Czyli gdzie?
Perła poszła jakaś.
Kurde, buraczka.
Jest klepa.
Dobra, nie mają już szans, wygramy teraz. Gdzie, ale
Wygramy, wygramy to panowie.
Teraz już ich klepać, na maksa.
Buraczka,
Jestem pomiędzy wieżami, jestem pomiędzy ich wieżami.
O, bura.
Ten ogień nam zabija.
To jest buraczek, tak, ze Screamem.
Jednak te chłopaka zmienić.
Padaj, buraku.
Ej, co to jest? Przecież taki PL Minecraft jest niezniszczalny.
No bigo! Co on cały czas to TNT rozkłada, lol.
Ty, Scream, tak jak cię uczyłem, oraj go.
A ja padam, nie mam hełmu już.
No to perła.
Dobra, ucieknę sobie. Ja już nie mam healthów, nie mam nic. Wycofujcie się, uciekajcie, bo ja muszę uciekać, bo nie mam już niczego.
Ja mam.
Uciekajcie do zamku, uciekajcie do zamku.
Aha, teraz mnie gonią, fajnie.
To Scream! Człowieku,
Scream, do zamku, do zamku idź. Gdzie ty biegniesz? Do zamku, bo tutaj to przecież nie masz szans z nimi. Jak masz dwóch na ogonie.
Próbuję najpierw ich zgubić, Irol, nie?
Screamu.
Ja chyba zdedam.
Masz speeda? Masz speeda?
Nie mam, nie mam.
O.
Screamu, przypomnij sobie, jak się klepaliśmy 5 na 30.
Nie mam już ani jednej potki.
Weź loga i się.
Buraczek. O kurde, oni są tu wszyscy, ja pierniczę.
Ale ile oni tych koksów mają, Burak chyba z 8 zjadł.
Nie no, 8 to pewnie nie.
O kurwa, oni są, ja jestem w czarnej dupie, Irol.
O, ja pierdzielę, musisz, wiesz, a masz ten? O, perełka, o kurde.
Jestem w czarnej dupie.
uciekaj.
Dobrze, Rok.
No, ale masz ten, ale masz na Fajera, masz potkę czy nie?
Ja chyba padnę. Nie wiem, nie mam chyba, rzuć mi.
Kurde. No bo tak to no musi się dostać do zamku, no bo wtedy oni nie polecą.
Nie ucieknę do zamku, nie masz szans.
Zasięgach, kurde, nie wiem, czy perełkować się, czy nie.
Ej, Scream!
Lol, tam jest Scream, ucieka <laughs> przed całą bandą.
Ej, Scream, weź ich wyciągnij gdzieś bardzo daleko.
Ej, cofa mnie, to jest koniec świata.
No.
<laughs>
Patrzcie się, jak go gonią. Czterech, kurde, biednego Screama jednego.
Scream, masz, ej, masz koksa jeszcze?
O lol.
Mam koksa, ale mam sata na sarnę, no to dwa hity mam.
O kurde, oj, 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 perła, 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 jest.
Trochę ich za dużo.
Dobra, i spylaj do zamku, spylaj do zamku. Albo spróbuj się tam na tą wieżę dostać na górę. Ale to będzie ciężkie.
Ja bym uciekł tam po prostu i zgubię ich, wiesz.
Oni są na dole z wami tam? Hej.
Nie mogę nikogo.
Close to?
Tak, i we mnie, dzięki.
Poczekajcie, kurde. Szybko.
Ej, buraka lej.
Kurna, gdzie wy jesteście?
O.
O lol, nie mam flya. Nie mam flya. Poczekajcie, szybko muszę.
Ojej, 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 ojej.
Idę na pomoc.
Miałeś seta?
Ja to no beka, ale no beka, nie.
Ej, dobra, Z Brenem, Buraczkiem.
Flya, o jest, dobra.
No, ten Sebastian to idę pomóc.
Nie game moda, flya.
Biję się sam z czterema. A skkf pada. Nie zje, nie zje, nie zje.
Ja się zatrzymam w miejscu. Ej, co?
Raczej nie, bo...
Mogę wam zaśpiewać piosenkę, co wy na to, dla
Irol, Irol, kogoś czy nie?
Nie.
Dobra,
Ktoś tam hełmu nie ma.
Jaka beka.
Agular!
No, prawie dedłem.
Na prema. Na prema, co za... No, który mnie rzucił tym szajsem? Co za kmiot?
Denku masz chyba trzech, więc... Chyba nie za fajnie.
Ja mam Sharpness 3, Fire 2.
Aha.
Chyba pójdę po jakąś herbaty albo coś. A czekaj, Ej, wiesz co, Irol, to ja wejdę
O jaki knockback, lol.
No, sypam.
sobie na...
Nie mam
O, buty mu padły.
Też mi padł hełm.
Dobra, zaraz zednie.
Denk upadłeś?
Nie mam.
Jest!
Jest, nice.
Jest, dobrze, padł burek.
Yeah!
SP jedziesz.
Zaskoczyli, zaskoczyli.
Zeskoczyli?
Tak.
Uważaj.
Ale jestem za nimi.
Kibicuję wam.
Nie zeskoczyli.
Najpierw jak ci powiem kiedy.
Zaskoczyli.
No otwieraj, otwieraj.
SKK, o.
Otwórz to.
Otwarta jest.
SKK się pali tu. Magister, patrz. Patrz, jak on się jara. Tu. O, pa.
Patrz, Patryk jest za tym. Mogę...
Zamykaj to i jak są oba zamknięte, to już nie wyjdą. Skończą się im potki. Zostaw ich tak.
Dobra.
Ja się biję na górze, ja się nabiję na górze.
Zostaw to tak, on się w końcu spali, stąd nie ma wtedy wyjścia.
Okej.
No chyba się teleportuje na tamten blok, ale on jest
What the fuck.
Nie wychodźcie tam do nich, panowie, nie z was nie korci.
długi.